Grotniki doczekały się właśnie swojego stulecia. I to właśnie tutaj w zespole szkolno-przedszkolnym w Grotnikach odbyły się oficjalne obchody stulecia Grotnik, rozpoczynających cykl imprez towarzyszących temu jubileuszowi. Grotniki to wieś letniskowo-wypoczynkowa położona w województwie łódzkim, ale znajduje się również w powiecie zgierskim, w gminie Zgierz. Jest to prawdopodobnie najmniejsza wieś położona w gminie Zgierz, ale Grotniki wraz z Jedliczami A i B oraz Ustroniem stanowią tak zwaną Trójwieś. A jej oficjalne pojawienie się na mapach datuje się na rok 1924 wraz z powstaniem linii kolejowej Łódź-Kutno. Po I wojnie światowej tereny te stały się własnością rodziny Jungowskich, fundatorów kościoła, obecnie Kościół Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny w Grotnikach. I tak w okresie międzywojennym Grotniki zyskały uznanie wczasowiczów ze względu na wspaniałe walory środowiska przyrodniczego oraz mikroklimatu posiadających cechy zbliżone do mikroklimatu Rabki wraz z podobnymi miejscowościami takimi jak Sokolniki i Kolumną stały się ulubionym letniskiem mieszkańców aglomeracji łódzkiej. Po II wojnie światowej nastąpił dalszy rozwój miejscowości, który widać do dzisiaj. Powstało wiele ośrodków kolonijnych i wczasowych. Wybudowano również szkołę podstawową, tak zwaną tysiąclatkę. Z końcem lat 80. XX wieku w związku z przemianami ustrojowymi zmienił się częściowo charakter Grotnik. Zaczął on pełnić funkcję sypialni dla mieszkańców aglomeracji łódzkiej. Całości tego wydarzenia towarzyszyły również kiermasz rękodzieła lokalnych artystów, a także wystawa pamiątek związanych z historią Grotnik. Dzięki uprzejmości mieszkańców, a także organizacji z lokalnego rynku udało się zebrać pokaźną kolekcję pamiątek, fotografii, albumów rodzinnych, pocztówek z malowniczych Grotnik. Podczas obchodów jubileuszu odbył się również uroczysty apel i zawierał on motto cytowane z Janusza Pasierba: Małe ojczyzny uczą żyć w ojczyznach wielkich, wielkiej ojczyźnie ludzi. W uroczystościach wzięli udział m.in. wójt gminy Zgierz Wioleta Głowacka, prezydent miasta Zgierza Przemysław Staniszewski, Potomkowie rodziny Jungowskich. Poseł i były minister spraw zagranicznych Zbigniew Rau. Radni Rady Gminy Zgierz z terenu Trójwsi. Komendant Ochotniczej Straży Pożarnej w Ustroniu. Prezes Stowarzyszenia Pinia Janusz Kowiranda. Rodzice występujących uczniów, a także mieszkańcy. A powitanie i rozpoczęcie uroczystego apelu wygłosiła pani dyrektor szkoły Beata Lipiec.
Patrząc wstecz, widzimy pokolenia mieszkańców, którzy z oddaniem pracowali na rozwój naszej małej ojczyzny. Dzięki ich poświęceniu i determinacji Grotniki stały się miejscem, w którym czujemy się bezpiecznie, gdzie łączą nas wspólne tradycje i wartości. Dzisiaj nie tylko celebrujemy przeszłość, ale także patrzymy w przyszłość z nadzieją i optymizmem. Mamy przed sobą kolejne lata, w których będziemy razem kształtować historię naszych Grotnik. To zadanie wymaga od nas jedności, zaangażowania i gotowości do wspólnego działania. 100 lat Grotnik. Niech ta 100. rocznica będzie początkiem nowego, równie pięknego rozdziału w naszym wspólnym życiu.
Twój uśmiech już znam, twoje myśli nie przerywa w pół zdania, choć wiem, co chcesz powiedzieć. Przeżył wszystko, o czym marzysz, każdą z chwil. Oddałby wspomnienia, byś zrozumiał w końcu, że to, co w życiu ważne, czuje każdy z nas. To, co w życiu ważne, to w sobie masz od lat. W jego oczach tyle radości, co w twych niepokoju wciąż cię leży jego szczerość. On wie, kim naprawdę jesteś. Gdybyś przeżył to, co on, nie trwoniłbyś tych słów. Miałbyś Więcej czasu na to, by naprawdę żyć to, co w życiu ważne. Czuje każdy z nas. Wiem, że możesz być szczęśliwy ty. Dziękuję.
Podczas gali jubileuszowej wręczono również statuetki Zasłużony Przyjaciel Gminy Zgierz i otrzymał ją m.in. prezes Stowarzyszenia Pinia Janusz Kowiranda.
Gminy za to, że dostrzegły i doceniły tą pracę, którą wkładaliśmy tutaj dla naszych miejscowości. Ale nie była ta praca by możliwa, gdyby nie było zaangażowania społeczeństwa. Także dziękuję Pani i wszystkim tym, którzy byli zaangażowani w dotychczasową działalność i zapraszam do następnych działań. Dziękuję.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no.
Chciałem życzyć wszystkim obecnym Grotniczanom i nieobecnym i ich rodzinom wszystkiego najlepszego i dużo pomyślności w drugim stuleciu. Dziękuję bardzo.
Podczas tak ważnego wydarzenia nie mogło również zabraknąć wspomnień o Krzysztofie Krawczyku w utworze Bo jesteś ty.
Na zewnątrz mgła, tylko ziąb i deszcz, a dla mnie świat w ciepłym świetle świec. Powietrze ma elektryczny smak. Chciałbym tak trwać nawet 1000 lat.
Bo jesteś ty, znów przy mnie budzisz się. Bo jesteś ty i wciąż czuję, że. Bo jesteś ty, znów przy mnie budzisz się. Bo jesteś wciąż. Proszę, zostań już. Ja chciałbym tak zawsze biec pod wiatr, nie liczyć dni.
Nie mogło również zabraknąć kawałka historii opowiedzianego przez Macieja Rubacha z Muzeum Miasta Zgierza.
Muzeum Miasta Zgierza, Maciej Rubacha. Grotniki to najmłodsza z miejscowości w gminie Zgierz, ale miejscowość, która ma niesamowitą historię. Historię, którą stworzyło kilku dosłownie wizjonerów. Ludzi, którzy odkupili upadający folwark od byłego carskiego urzędnika, który tutaj miał papiernię i od samego początku zaczęli tworzyć coś, co dzisiaj byśmy spokojnie mogli nazwać nowoczesnym uzdrowiskiem. Podzielili działki między siebie, a następnie zaczęli je dzielić pod sprzedaż i dzierżawę. Pojawiły się tu pierwsze wille fabrykantów, a następnie po kolei ośrodki. Zaczęło się od ośrodka gimnazjum miejskiego imienia Józefa Piłsudskiego z Łodzi, potem pojawił się ośrodek ZHP i YMCA. To tutaj przyjeżdżali łodzianie, zgierzanie, pabianiczanie i mieszkańcy Aleksandrowa, którzy chcieli odpocząć od miejskiego zgiełku i zanieczyszczenia, które produkowały fabryki. I to tutaj mogli zrobić nad brzegami pięknej Lindy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.